Jesteśmy coraz bardziej wygodni, mamy w domach super wyposażenia, często odpalane kuchenki jakieś tylko na pstryknięcia bądź na głos. W kamperach myślę, że chcemy mieć podobnie jak w domu. Dzisiaj odwiedziliśmy sklep, serwis i producenta firmy Balcamp. Ja nazywam się Sebastian Klaus, a obok mnie Krzysztof Lubian, który jest dyrektorem tutaj od spraw produkcji. I dzisiaj opowiemy Wam o tym, jak ewoluują instalacje i zasilanie w gaz w kamperach.
Witam Cię, Sebastianie, nazywam się Krzysztof. Bardzo ostatnio popularnym stało się zakładanie zbiorników LPG pod spód lub do wnętrza pojazdu tutaj u nas. Co praktycznie co truma gaz, to zakładamy zbiornik LPG pod spodem pojazdu. Jest to duże udogodnienie dla klientów po zatankowaniu na zwykłej stacji paliwowej, gdzie tankujemy gaz bezpośrednio do zbiornika około 35-40 litrów gazu. Takiego gazu ostatnio mój klient był na testach, starczyło mu na pełnej integrze, miał troszeczkę większy zbiornik 70-litrowy, starczyło mu na 2 tygodnie, był we Włoszech na nartach, starczyło mu na 2 tygodnie gazu, klient zadowolony, wymienił butle zwykłe, jedenastki, miał dwie jedenastki po 11 kg, dwie butle, wymienił na taki zbiornik duży LPG.
Tak.
My mamy tutaj fachowców od montażu takiego zbiornika. Taki zbiornik montujemy pod pojazdem, jest on specjalnie dedykowany do kamperów, z reduktorami, ze wszystkim, z filtrami, żeby po prostu no, tego gazu było nam jak najwięcej. Przeważnie wiadomo, gaz kończy się o drugiej, trzeciej w nocy, kiedy jest zimno, deszcz pada, także no, nie każdy chce wymieniać te butle. Taka butla starcza gdzieś około tygodnia czasu do 35 litrów w kamperze przy temperaturach od 0 do minus 5, bez żadnego ale. Do tego jest wyświetlacz poziomu gazu, ile mamy tego gazu. Zwykły gaz LPG zamontowany tankowany na stacji bezpośrednio z dystrybutora.
Mhm.
Także no, bardzo dużo ostatnio tego zakładamy.
No dobrze, ale możemy powiedzieć, że w ogóle to zasilanie w gaz w kamperach ewoluuje, bo kiedyś kampery były wyposażane w jedną butlę.
Tak.
Zwykłą jedną butlę, załóżmy 11-kilową.
Zgadza się, zgadza się.
Później już producenci zaczęli zauważać, że to jest jednak troszeczkę za mało. Wstawiali dwie butle. Następnym takim etapem rozwoju były gazbanki.
Tak jest.
I ludzie zamieniali te dwie butle na dwa gazbanki. One oczywiście z instalacją Duo Control, Mono Control czy Karamatic Goka z filtrami, tak jak już o tym, o czym mówiłeś wcześniej.
I to był taki kolejny jakby etap ewolucji. Oczywiście zasilane już były normalnie na stacjach benzynowych, podłączane tak jak samochody osobowe.
Jasne, oczywiście. Oczywiście.
I teraz mówisz, że przychodzi czas właśnie na te większe zbiorniki, ponieważ ludzie mają coraz większe potrzeby. Tak samo tankują, nie?
Zgadza się, jest to dokładnie to samo, co tak jak wspomniałeś o gazbanku. W tej chwili 2-3 tygodnie temu miałem klienta na bazie na marce Knausa, na bazie Mana, też 4x4 z napędem, półintegra.
Tak.
Miał dwa gazbanki zamontowane, żeśmy mu zaproponowali, czy nie możemy zmienić właśnie na taki zbiornik. Klient wyraził zgodę, miejsce gazbanków, gdzie były z boku zamontowane, zrobiła się szafka na buty, a tak, brakuje i oczywiście, a butla została zamontowana na ramie, pod spodem samochodu, niewidoczna, licująca się razem z zabudową.
No właśnie, bo tego miejsca też brakuje, to wykorzystamy.
Także no, dzwoniłem, pytałem, jest bardzo zadowolony, mówi, że no, ułatwiłem mu życie naprawdę, tak.
Dobrze, a powiedz mi, jak to jest, czy do każdego samochodu można tak dobrać odpowiedni zbiornik, bo
Tak, butle są oczywiście, butle są wszelakich rozmiarów i po 12 litrów, i po 15, 20 i do kończąc na 80, także tu zbiorniki są tylko tak, żeby po prostu wymiarowo nam pasowały, przychodzą oryginalne uchwyty, także no tutaj czasami musimy sami coś przerobić, ale staramy się, żeby to miało ręce i nogi, pasowało pod każdym samochodem, prawda?
no ale jako producent pojazdów myślę, że macie łatwość, żeby to dopasować wszystko do pojazdu.
Jak najbardziej. Ja mam do tego specjalnych tutaj ludzi, którzy po prostu się tylko tym stricte zajmują. Mamy, tak jak powiedzieliśmy, mówiłem Ci wcześniej, mamy jeden wycina okna, drugi montuje gaz, trzeci montuje meble.
Takie specjalizacje, tak.
Tak, i nikt nikomu nie chodzi w paradę, tak żeby po prostu to każdy był za coś odpowiedzialny tutaj w tej firmie, nie?
Dobrze, czy zauważasz taki wzrost zainteresowania takimi butlami?
Tak, bardzo często w tej chwili mam 6 samochodów, z czego 4 są zamontowane zbiorniki pod spodem. Ja od razu przy rozmowie, przy specyfikacji klientowi proponuję takie rozwiązanie, wytłumaczę mu, na czym rzecz polega.
Mhm.
Wiadomo, że jest to troszeczkę cięższe, jest, no, do kampera dochodzi, jest to ciężar, ale no niektórzy przekładają ciężar właśnie na wygodę, także no.
No wiadomo, wiadomo. Dobrze, powiedz mi, ile taka usługa kosztuje, załóżmy z takim zbiornikiem, ilu on jest litrowy?
Ten jest około akurat 40-litrowy zbiornik. Usługa wraz z montażem to jest koszt około 5000 zł netto. Z zamontowaniem, z wyświetlaczem, z reduktorem, z butlą, z mocowaniem. To jest około koszt 5000 zł netto zamontowania takiego.
No czyli to jest tak podobnie, jakbyśmy zainstalowali dwa gazbanki, nie?
No coś w tym stylu.
Troszeczkę drożej, ale mamy tutaj większy zbiornik, bo 30 litrów czy tam 40.
Troszeczkę drożej, tak, zgadza się. Tak. No i mamy go pod autem.
Tak.
W jednym samochodzie, co ciekawostką, zamontowałem taki samochód w środku, taką butlę w środku pojazdu. No, było miejsce, było możliwość stawienia.
Tak.
My też klient bardzo zadowolony. Wiadomo, że nigdy mu nie spadnie to ciśnienie gaz, bo wiadomo, że gaz, propan oddziela się od butanu przy niskich temperaturach.
Mhm.
Tam nie było takiej opcji i no, klient jest bardzo zadowolony. Na to są, do tego są domontowane czujniki gazu w pojeździe, żeby no, jak się ulotni czy coś takiego, żeby był jakiś alarm czy coś w tym stylu, prawda?
Tak, no oczywiście. A zatem, jeżeli jesteście zainteresowani zainstalowaniem takiego zbiornika, zapraszamy do Kolbud, do firmy Balcamp. Krzysztof z zespołem jest do Waszej dyspozycji.
A jeżeli spodobał Wam się ten materiał, łapka w górę i czekajcie na kolejne nasze materiały.